Miałem epizod w Warszawie 2 lata temu, też delikatny, że więcej imprezowałem. Teraz jakoś tak więcej czasu spędzam, może nie sam, ale z najbliższymi dość hermetycznie. To nie jest chyba efekt pandemii, bo już wcześniej miałem taki, może nie niechęć, ale jeżeli imprezuję, to raczej w wąskim gronie osób, z bardziej moim gronem po prostu. Najbliższych znajomych. Bardziej wolę domóweczki niż większe imprezy. Może trochę ze względu na popularność, bo jednak nie zawsze na imprezie jest komfortowo, jak się jest powiedzmy popularnym, iść i po prostu być tam, bo o ile kocham swoich fanów i są wspaniali, no to niektórzy szczególnie po napojach wyskokowych bywają męczący i dlatego też między innymi unikam miejsc, gdzie jest sporo ludzi po prostu. Oczywiście samo proszenie o zdjęcie albo zaczepianie nie jest niczym złym, ale wszystko zależy od formy, w jakiej się to robi, tak? I też od tego, aby wyczuć moment. I tutaj nie chcę przytaczać sytuacji, które się wydarzyły, tych negatywnych, bo oczywiście ich jest dużo, dużo, dużo mniej, aniżeli sytuacji pozytywnych, gdzie mi jest miło. No ale jednak się to zdarza i głównie właśnie na takich imprezach, więc umiem sobie radzić w tych sytuacjach, ale nie wiem, jakoś nie mam w sobie jakiegoś żalu, że nie jestem takim imprezowym świrkiem, chociaż i tak u mnie to jest różnie, bo raz mam okres w życiu, że więcej imprezuję, raz mniej. Teraz mam akurat taki, że się skupiam na sprawach zawodowych.